Powiedz mi, co cię skłoniło, żeby wziąć udział w tym programie?
Experience, ja kocham wyzwania, kocham, jak się dzieje. Akurat dram nie lubię, nie lubię uczestniczyć w dramach, ale lubię, jak się dzieją, więc lubię oglądać te dramy. Także co, no po prostu była propozycja, to stwierdziłam, że YOLO i idę do programu.
Wchodząc do tego programu, znałaś tych 49 uczestników?
49? A no tak. Bo <laughs> Okej. Wiesz co, znałam tak 60% chyba uczestników. Kilka osób mnie zaskoczyło pozytywnie, kilka osób negatywnie, ale większość znam z życia prywatnego, eventów, imprezek i tak dalej.
Wspomniałaś, że lubisz obserwować te dramy. Czy właśnie te dramy pojawiały się w tym programie?
Ojejku, oczywiście, że się pojawiały. Było dużo dram. Nie wiem, czy mogę mówić o... Chyba nie mogę za bardzo mówić o tych dramach, ale na pewno były dramy LGBT kontra LGBT. Takie... Bo tam jest tyle różnych ludzi z różnych środowisk, więc wiadomo, że nie każdy się dogada z każdym. Także zawsze będą jakieś dramy. No działo się. Krzyczeli bardzo głośno, ja tylko oglądałam, co tu się dzieje.
A kto taki był bardziej taki zapalnikiem tych dram?
Dram? Pamiętam, że tak. Laluna na pewno brała udział w jakichś dramach, Marianna, Filo, kto tam jeszcze? Artur był chyba grzeczny, tak patrzę, bo on tam stoi. On był akurat chyba grzeczny. Chociaż nie wiem, Tyburscy też troszeczkę robili dramy. Nie, ogólnie naprawdę było, działo się, było super.
Właśnie myślisz...
Chciałabym to przeżyć jeszcze raz. Myślę, że wtedy inaczej bym też zachowywała się w niektórych sytuacjach.
A myślisz, widzowie zmienią zdanie na różne środowiska, czy to LGBT, czy na postrzeżenie danej osoby?
Danej osoby na pewno. Jeśli chodzi o LGBT, nie. Jeżeli ktoś ma jakąś daną opinię, to myślę, że zostanie przy tym. Raczej tak nie będzie, że ktoś zmienia.
Ta jedna ciotka powiedziała, wspomniała, że pojawiały się sojusze i grupki w tym programie. Czy ty też byłaś w jednej z grupek?
Ja właśnie nie byłam w żadnej konkretnej grupie, ponieważ ja lubię i środowisko LGBT, i środowisko nie LGBT, także jestem taka, może nie to, że neutralna, bo też wiadomo, że nie lubię wszystkich, ale jestem bardziej taka tolerancyjna, że potrafię być taka flexible, wczuć się w dane środowisko, a jestem pro-LGBT, więc też czasami bronię, ale no rozumiem, jeżeli ktoś nie lubi, no ma do tego prawo, oczywiście. Tylko to nie do końca ja się z tym zgadzam, ale szanuję czyjąś opinię.
Dużo na temat LGBT się mówi, na temat adopcji dzieci. Czy ty też jesteś za tym, że albo przeciwna temu, żeby jednopłciowe osoby adoptowały dzieci?
Ja jestem za, czemu nie? Uważam, że lepiej mieć dwóch tatusiów czy dwie mamusie, niż być w domu dziecka i nie mieć w ogóle miłości i nie znać, co to jest rodzina. Także jestem jak najbardziej za.
Jeśli byś miała dzieci, czy wizerunek byś je opublikowała w social media, czy w innych tam kanałach nośnych?
Może nie od najmłodszych lat, ale tak jakby potem dorastały, czemu nie? W ogóle ja marzę o rodzinie. To jest moje największe marzenie. I nie może się nigdy spełnić. Ja nie wiem.
Może powinnaś wystartować jakiś Hotel Paradise czy Love Island?
Miałam kiedyś zaproszenie do Love Island i go odrzuciłam i teraz bardzo żałuję. Myślę, że powinnam wtedy uczestniczyć. Może bym była już teraz po ślubie, a tak to kurde nadal szukam.
A w The 50 nie udało się znaleźć tej miłości?
W programie nie, ale może po. Kto wie? Nie, żartuję.
Utrzymujecie ze wszystkimi kontakt po programie?
Wiesz co, z każdym porozmawiam, oczywiście, ale przez to, że jest tyle ludzi, to nie z każdym na co dzień będziesz utrzymywać kontakt. Są tacy ludzie, z którymi mogę pogadać, zadzwonić, jak, nie wiem, w nocy, jak mam jakiś problem, a są tacy tylko, co na eventach się spotkamy i powiemy hej, hej.
A jest jakaś osoba, z którą byś nie chciała w ogóle rozmawiać?
No myślałam, że tak jest z Marianną, ale pogadałyśmy dzisiaj i prywatnie, poza kamerami jest to bardzo fajna, ciepła, miła osoba. Tylko właśnie jak są kamery włączone, to ona wtedy daje taką maskę i staje się inną postacią, robi i mówi szokujące rzeczy.
No właśnie, twoim zdaniem czemu takie są negatywne komentarze w stronę Marianny?
Czemu? No bo robi szum i mówi szokujące rzeczy, niefajne, krytykuje wiele osób, też LGBT. Ale myślę, że ona czasami nawet tak nie myśli, tylko to są rzeczy pod publikę powiedziane.
Były w planach, żeby startowała na prezydenta. Myślisz, że to jest dobry kandydat na prezydenta?
Nie, <laughs> na pewno nie. Sorry, Marianna, ale nie.
Magda, powiedz mi, jakie ty masz plany teraz? Co robisz na co dzień?
Co robię na co dzień? No, działam w social mediach, dużo podróżuję, kocham modę, zajmuję się moimi kotami, jakieś tam plany na biznesy, no i szukam męża.
Szukasz męża.
Wiem, tak. To jest mój główny plan, więc halo, kto się zgłasza? <laughs>
Magda, dziękuję ci bardzo. Miłego dnia.